Kasia ma poważne kłopoty małżeńskie z powodu wyprowadzki byłej żony Witka oraz ich córki. Niestety dziewczyna zmusiła ją do wyprowadzki, przez to jej mąż jest wściekły na nią. Kasia już ma dość tej grobowej atmosfery, więc postanawia pomóc Beacie w znalezieniu mieszkania. Liczy, że jak uda się jej pomóc, to Witkowi przejdzie i zażegna ich kryzys w małżeństwie. Jak na razie nic nie udało się znaleźć. W sprawę też jest zaangażowany Alex, który ma dobrą ofertę za nawet przyjemne mieszkanko. Kaśka zabiera na miejsce Beatę i Maję. Podczas oględzin Majka strasznie narzeka na nowe mieszkanie. Kompletnie nic jej się nie podoba, nawet okolica. Za to jej matka nawet jest pod wrażeniem nowego lokum, bowiem czynsz nie jest zbyt drogi, a lokalizacja całkiem całkiem. Jednak Majka doprowadza do tego, że nie podpisuje umowy najmu. Kasia jest wściekła na córkę Witka, ponieważ wie i zrobiła to z premedytacją. A kiedy o wszystkim dowie się jej małżonek, to mur beton znowu będzie wściekły. Wiem, że ten wątek może czegoś wam tam nie urywać, no ale nic nie ma ciekawszego. W sumie nie rozumiem Witka. Ma żonę, do chaty sprowadza swoją ex i myśli, że Kaśka będzie skakać z radości? Jak uważałem go za dojrzałego faceta, to teraz ma mieszane uczucia, bo albo ma nową rodzinę, albo niech wróci do byłej. Zresztą kobieta miała tam zatrzymać się na kilka dni, a nie na wieczność. Kasia też niepotrzebnie jej pomaga, ale rozumiem, chciała, żeby w końcu Witek przestał się gniewać. Z drugiej strony to nie jej wina, że teraz nie ma mieszkania. Przecież miała tyle czasu, żeby je znaleźć, a zamiast zająć się tym, to wolała co innego robić. O Mai nawet nie będę wspominać, bowiem szkoda szczępić języka. Nie wiem jak wy, lecz ja czekam na pierwszą miłość Kasi. Daj znać w komentarzu, czy Kaśka dobrze robi?